Cieszymy się, że wracamy na boiska Ekstraklasy i to jest najważniejsze.
No ale tego optymizmu jest przed tym meczem trochę, czy nie bardzo?
Oczywiście, że jest. To jest na pewno ten pierwszy mecz zawsze jest po tej przerwie z pewną niewiadomą, ze względu na to, że i kadra moja, i kadra zespołu trenera Michniewicza gdzieś tam się zmieniła, ale gdzieś jesteśmy przewidywalni, zarówno my, jak i przeciwnik. W przeciągu tych paru tygodni wiadomo, że nie dokonało się rewolucji, są pewne zmiany widoczne i w zespole w Szczecinie, zespołu ze Szczecina i naszym. Natomiast no, gdzieś tam jesteśmy w stanie przewidzieć, jak ten mecz będzie wyglądał. I na pewno czeka nas bardzo ciężkie spotkanie, bo jest to niewygodny dla nas przeciwnik na ciężkim terenie, ale oczywiście patrzymy my z optymizmem. Optymizm jest tym podyktowany, że jeżeli zagramy ambitnie, jeżeli zagramy z zaangażowaniem, jeżeli skorygujemy błędy, które popełnialiśmy prędzej, to jesteśmy w stanie przywieźć korzystny wynik do Kielc.
To jedyna ekstraklasowa twierdza, która jeszcze nie padła pod naporem Korony Kielce. Czyli mówiąc inaczej, w Szczecinie jeszcze żółto-czerwoni nigdy nie wygrali.
No to jest najlepszy moment i pora, żeby pewne rzeczy zmieniać. Udowodniliśmy to w poprzedniej rundzie, że lubimy takie wyzwania. I tak jak mówię, no, zdajemy sobie sprawę z siły zespołu ze Szczecina. Tutaj o tym nie mówimy. Natomiast no, piłka jest nieobliczalna, piłka powoduje to, że coś, co planujemy, wcale nie znaczy, że musi to tak być zrealizowane.
W teorii Korona Kielce mocniejsza, no bo odeszło dwóch piłkarzy, ten często grający podstawowy stoper Maciek Wilusz i Krzysztof Kiercz. No, Przemka Trytki nie ma pan jeszcze do dyspozycji, ale przyszło pięciu zawodników. To jest mocniejsza ta kadra, czy nie?
<laughs> Jakoś dziwnie pan liczy, powiem szczerze. Nie, nie. Pamiętajmy o Pawle Sobolewskim, który w tej rundzie nam grał pełne spotkania i strzelał bramkę i grał. I na pewno tych czterech zawodników Przemek z nami trenuje, natomiast gdzieś tam ma ofertę z Ligi Kazachstańskiej. Gdzieś to zbilansowaliśmy i jesteśmy przekonani, że to, co pan powiedział na początku, wprowadziliśmy jeszcze zdecydowanie większą rywalizację, bo zarówno w linii obrony, ale również w linii pomocy, gdzie przyszedł Karol, w linii ataku, gdzie przyszedł Łukasz. I to był nasz cel, jak gdyby w miarę tego, co mogliśmy, chcieliśmy zakontraktować jak najlepszych piłkarzy.
To może inaczej.
Bramkostrzelny, ale póki co na drugoligowym froncie Łukasz Sekulski rozwiąże pana problemy w ataku?
Ale jest to piłkarz, Którego też mówiliśmy jak gdyby pół roku temu, że on się jak gdyby wpisuje w to, co tutaj przedstawialiśmy ludziom. Był to chłopak z regionu jak gdyby, który tutaj dobrze się pokazał na boisku, w boiskach w drugiej ligi w Stalowej Woli. Wybrał na ten moment, w tamten moment Jagiellonię, natomiast teraz wraca jak gdyby do Korony i chce udowodnić, że będzie tutaj strzelał bramki i cieszymy się z tego. Jesteśmy przekonani, że tych bramek strzeli zdecydowanie więcej niż w rundzie poprzedniej. Temu do nas przychodził i tutaj patrzymy jak gdyby z wiarą w to, że tych bramek strzeli zdecydowanie więcej.
Po przyjściu Charlie'ego Trafforda wydaje się, że największa rywalizacja jest na środku.
Tak, to był jeden z tych rzeczy, często zadawaliśmy sobie pytanie, jak strzelać więcej bramek. Wiadomo, że najprostszym wyjściem jest zakontraktować jednego, dwóch napastników, którzy rozwiązują tą sytuację. Natomiast Charlie daje nam tą opcję, którą prędzej mieliśmy mało i na którą bardzo, bardzo liczymy, stałe fragmenty gry, ponieważ on w lidze fińskiej strzelał z tej pozycji, na której go przymierzamy, strzelał bramki i to nie tylko z akcji, z drugiego, zza pola karnego, gdzie również u nas jak gdyby tych sytuacji, tych w ogóle sytuacji było mało, jak również i ze stałych fragmentów gry, więc to jest coś, co też uprzedzaliśmy prędzej, że on jak będziemy szukać takich zawodników, którzy wniosą coś innego niż do tej pory mieliśmy. Plus Łukasz, który ma wzmocnić razem z Michałem, razem z Ajramem i z Przemkiem, który ma wzmocnić tą siłę ofensywną naszego zespołu.
Analizując, panie trenerze, mecze sparingowe, trudno gdzieś tam wywnioskować, jak ta jedenastka na Pogoń może wyglądać, zwłaszcza środek pola, zwłaszcza boki drugiej linii. Pan już tą kadrę meczową pewnie ma wybraną, a czy jedenastka już jest gotowa, czy jeszcze są znaki zapytania?
To jest to, co też mówiliśmy prędzej. Staraliśmy się, żeby wszystkim zawodnikom dać szansę gry. Proszę zobaczyć, pierwszy sparing, jaki graliśmy z Rozwojem, grała cała kadra. Na kolejny obóz również jechaliśmy z tą myślą, żeby zakontraktować 4 mecze, żeby wszyscy zawodnicy zagrali po 90 minut bądź w porównywalnym czasie, żeby mieć pełny obraz naszej całej szerokiej kadry, bo uznaliśmy, że tylko wyrównana, silna kadra i wzajemna rywalizacja spowoduje i wydobędzie w naszych piłkarzach więcej jakości. I tak działaliśmy i teraz na podstawie tych meczy też między innymi będziemy gdzieś szukali optymalnej jedenastki, osiemnastki, bo to pamiętajmy, nie tylko ta podstawowa grupa zawodników, która wychodzi, ale w szczególności może ci, którzy wejdą, którzy niejednokrotnie pokazywali, że zmieniają swoim wejściem oblicze spotkań, spowoduje, że będziemy mocniejsi.
Czy przyjście Łukasza Sekulskiego sprawia, że może pan dokonać tego, o czym gdzieś tam myślał jesienią, czyli cofnąć Cabrerę troszkę w głębi pola, żeby grał takiego, powiedzmy, podwieszonego napastnika, bardziej rozgrywał niż egzekwował w polu karnym, czy jeszcze za wcześnie?
Ja powiem może troszkę inaczej. Tak, to jest na pewno coś, co często mówiliśmy, że możemy zagrać dwójką nominalnych napastników, ale i z drugiej strony często liczymy najbardziej na tych, którzy przyjdą, a moim zdaniem dla nas takimi najważniejszymi transferami, oczywiście w cudzysłowie, to jest między innymi Cabrera i Trafford, dlatego że oni są z nami już dłużej, dlatego że Cabrera miał te pół roku, pamiętajmy, w jakim momencie żeśmy go brali. Jestem przekonany, że teraz jak z nami popracował, będzie jeszcze lepszym piłkarzem niż był do tej pory i to samo Karol. Ściągaliśmy go prędzej, żeby z nami trenował, żeby nie było przerwy pomiędzy zakończeniem Ligi Fińskiej a naszą Ekstraklasą i myślę, że się szybko wkomponuje do zespołu. Minusem natomiast, bo tu mówimy o tej grze ofensywnej, jest te ciągłe rotacje w grze defensywnej. To jest na pewno dla nas coś, co spowodowało trochę jak gdyby spowolnienia gdyby tej gry ofensywnej, bo znowu musieliśmy wrócić do tyłu, znowu musieliśmy wkomponowywać nowego zawodnika i więcej myśleliśmy znowu o grze defensywnej niż o grze ofensywnej. Natomiast jestem przekonany, że ta wzajemna rywalizacja, te wzajemne walka o tą bramkę, bo taki zamiar ściągania tych napastników spowoduje, że tych bramek będziemy strzelali więcej.
Nie boi się pan o brak porozumienia póki co między Radkiem Deńkiem a Dmitrijem Wierchowcowem, bo Radek wspomina, że na początku była jeszcze ta bariera kwestii językowej i tak dalej.
Odpowiem na to pytanie inaczej. Jak Piotrek odchodzi z Niacka, udało nam się zakontraktować Maćka. Również wielu z Państwa miało obawy, że czy po roku przerwy Maciek podoła. Jak czas pokazał, decyzja moja była bardzo trafiona i cieszymy się z tego, bo no, proszę zobaczyć, ile pytań odnośnie znowu tej linii obrony, no bo Maciek był kluczowym zawodnikiem. Po odejściu Maćka również chcieliśmy zakontraktować Polaka, bo to pytanie jest jak najbardziej trafne, bo w pobliżu bramki komunikacja jest tak samo ważna jak umiejętności, natomiast no nie udało nam się. Jak wiecie panowie, mieliśmy tutaj cztery nazwiska, nad którymi się skoncentrowaliśmy. Tubicza nam się nie udało zakontraktować, więc w kolejny jest Dimitr. I jest ta bariera językowa, tu się zgadzam. Natomiast no, mamy zawodników w linii obrony doświadczonych i zdajemy sobie sprawę, że piłka to jest coś pięknego, coś uniwersalnego i tutaj jest inna mowa. Tu jest mowa schematów, tu jest mowa ogrania, doświadczenia. Dlatego między innymi szukaliśmy zawodnika, który grał na wysokim poziomie, który był reprezentantem swojego kraju i mamy nadzieję, że to zniweluje tą barierę językową, ta jakość.
A znalazł pan, panie trenerze, alternatywę na boki obrony i dla Gabosa, i dla Kamila Sylwestrzaka, no bo tutaj chyba troszkę albo młodzieżą, albo eksperymentów.
Ze skrzydłowymi pewnie.
Mówimy teraz o bokach obrony.
Tak.
Ja powiem inaczej. Bartka Rymaniaka ja kojarzę z Zagłębia Lubin, gdzie był kapitanem, gdzie dobijał się do reprezentacji, gdzie występował, obijał się o reprezentację, grał na prawej obronie.
A propos jeszcze młodych zawodników, ta jesień gdzieś tam odkryła Przybyłę, troszkę też Cebula, bo dostało więcej szans. Dołączyło kilku młodych zawodników z rezerw typu Mokrzycki. Stawiał pan, może inaczej, czy uważa pan, że jest w tej grupie ktoś, kto może się fajnie pokazać i Korona może mieć z niego pociechy?
Dwa nazwiska, czy ogólnie chciałbym całą młodzież pochwalić, bo naprawdę przychodzili od początku, jak gdyby wyciągaliśmy, dawaliśmy szansę tym młodym chłopakom i ciężko znaleźć u któregokolwiek minus. Na miarę swoich możliwości byli zaangażowani, zrobili naprawdę bardzo wielki postęp w przeciągu tych miesiąca, nazwijmy to, treningu, gdzie byliśmy z sobą razem. Pytanie jest tylko, czy to już jest ten moment teraz, czy to już jest ten poziom ekstraklasy. Na pewno dwa nazwiska, które jednak rosną jeszcze więcej, to jest Tomek Zając i Mokry. To jest naprawdę, szczególnie tutaj te drugie nazwisko, to jest chłopak 97, a grał z Astrą, jakby to nie był dla niego pierwszy mecz, a patrząc na kadrę Astry, jak zobaczymy, to jest większość, to są reprezentanci różnych krajów. Naprawdę podjął rękawice i grał i pokazał, że szkolenie młodzieży w Kielcach jest na dobrym poziomie i to jest taki optymistyczny tutaj, szczególnie dla trenerów, bo to jest dla nich satysfakcja, gdyby, że można, że potrafimy, że jasne, że chcielibyśmy jeszcze więcej, jeszcze lepiej, ale gdzieś to idziemy w tym kierunku, który daje nadzieję, o, nazwijmy to tak. Natomiast czy ci chłopcy się wybiją jeszcze więcej, wszystko zależy od nich. My dajemy szansę i to oni muszą też dać sygnał, że tak, to jest ten moment, tylko dajcie, niech trener da nam szansę, żeby pokazać się z jeszcze lepszej strony, bo pamiętajmy, że my już mówimy teraz o boiskach ekstraklasy.
No to na koniec jeszcze o tym celu, o którym pan wspomniał, bo on wydaje się być jasny pewnie dla pana, dla zawodników, dla klubowych działaczy i dla kibiców. No najlepiej by było, żeby po tych 9 kolejkach, czyli po zakończeniu sezonu zasadniczego, Korona Kielce znalazła się w pierwszej ósemce.
Tak, ale sport nienawidzi minimalizmu, proszę mi wierzyć. I takie mówienie, że najlepiej tu i potem tych 7 meczy nie grać, to jest najgorsze, co może być, bo to nie tędy droga w sporcie. W sporcie na każdym treningu musimy sobie wyznaczać cele, w każdym treningu musimy robić rozwój, a każdy mecz to jest jak gdyby taki papierek lakmusowy dla nas, dla całego klubu, czy idziemy w tym kierunku, o jakim my teraz mówimy, czy tylko mówimy. Więc dawajmy sobie coraz to większe cele, bo tylko marzenia się spełniają i nie ma innej drogi. Tu ode mnie pan na pewno nie usłyszy takie jakie pytanie. My mamy grać jak najlepiej i tutaj ludzie z Kielc, z regionu mają być zadowoleni i utożsamiać się ze swoim zespołem.